Cześć, witajcie w kolejnym filmie na moim kanale i wydaje mi się, że jest to taki jeden z ciekawszych filmów właśnie, jaki możecie oglądać u mnie, bowiem dzisiaj chciałbym wam pokazać, jak zarobić prawdziwe pieniądze bądź też coinsy, yy, grając tylko w FIFA. No, czy coś może brzmieć lepiej? Wydaje mi się, że nie. Jest to naprawdę ciekawa opcja. Jeżeli już się dowiecie, o co chodzi, no to na pewno wielu z was skorzysta z tego, wielu osobom się ten pomysł spodoba. No tak więc ogólnie link do tej strony, na której właśnie się znajdujemy, znajdziecie w opisie. Jest to oczywiście fut accounts kropka com. No i dzięki właśnie tej stronie możemy sobie troszkę zarobić. Tak jak już powiedziałem na początku filmu i jak w tytule możecie zauważyć, grając tylko w FIFA. Tak więc sama inicjatywa polega na tym, że tworzymy sobie nowe konto na naszej konsoli, wiecie, no tam po prostu tworzymy nowego użytkownika, potem logujemy się do FIFA, także tam tworzymy nowe konto Origin, no i mamy, jak wiadomo, nasz klub w Ultimate. Wiadomo, nie ma żadnych meczy rozegranych, także coinsów, ma po prostu skład. No i chodzi tylko o to, że musimy kilka meczy rozegrać tam, yy, tylko tyle, żebyśmy mogli się zalogować właśnie na webapie. Różnie z tym bywa, czasem wystarczą na przykład trzy pięć spotkań, czasem dziesięć, z tego co słyszałem nie więcej niż dziesięć, tak więc do dziesięciu meczy sobie możemy zagrać. No i potem mamy odblokowany webapp. Sami sobie to potem zobaczcie, jak już te dziesięć meczów zagracie, czy możecie za-, się zalogować na webappa, czy normalnie działa. Jeżeli tak, to wasze konto jest gotowe, no i już za chwilę otrzymacie jakieś pieniądze, bądź też coinsy w fifie. To tak jak mówię, zależy tylko i wyłącznie od was. Tak więc właśnie przejdźmy tutaj do cennika, on się znajduje na samej górze strony, tak więc możecie sami sobie zajrzeć tam. No ja pokażę właśnie tutaj na tym przykładzie. Tak więc jak widzicie, tutaj mamy wszystkie cztery konsole, od, od Xboxa One po PlayStation trzy. No i tutaj także mamy podzielone to na stawkę za pomocą PayPala, Skrilla bądź też PaySafeCarda, no i coinsy wiadomo w fifie siedemnaście. Nie są one obecnie dostępne na Xboxie trzysta sześćdziesiąt i na PlayStation trzy. Nie wiem, może się to w przyszłości zmieni, aczkolwiek póki co no nie ma takiej opcji. Tak więc jak widzicie, stawki są naprawdę duże za poświęcenie no ilu? Chwili, może maksymalnie kilku godzin, a wydaje mi się, że zdecydowanie mniej, że dwie trzy godzinki i takie konto macie gotowe. No i jak właśnie je zrobić? No grając w FIFA, tak więc czy może być coś przyjemniejszego? Gracie w FIFA, a przy okazji zarabiacie pieniądze, tak więc wydaje mi się, że brzmi ciekawie, sam z tego na pewno skorzystam, zresztą już dzisiaj wpiszemy sobie takie konto, za które otrzymam pieniądze. No i jeszcze tutaj zatrzymajmy się na chwilkę przy tych stawkach. Tak więc, jak widzicie, za konto na Xboxie One czy też na PlayStation cztery otrzymacie trzydzieści złotych, aż czy do PaySafeCarda, czy też na PayPal lub dwadzieścia tysięcy coinsów. No wydaje mi się, że ciekawsza opcja to są te pieniądze, jednak większość z Was się tym zainteresuje. Jednak no może znajdą się tacy, którzy będą woleli coinsy w FIFA siedemnaście, może nie mają właśnie PayPala, czy też nie mają jak wypłacić tych pieniędzy i będą woleli coinsy, tak więc taka opcja oczywiście też jest. Jeżeli macie konsolę starej generacji, czyli Xboxa trzysta sześćdziesiąt, możecie dostać dwadzieścia złotych PaySafe Carda, bądź też właśnie tutaj inne wybory jak Skrill, czy też PayPal. No a jeżeli macie PlayStation trzy, no to piętnaście złotych. Jak wiadomo, tam jest dość łatwo założyć takie konto i dość szybko to idzie, dlatego ta kwota jest niższa, a do tego tych kont jest zdecydowanie więcej, więc no jest to tym spowodowane. Ale jednak wydaje mi się, że najwięcej z Was korzysta z Play, PlayStation cztery, jak i Xbox One, tak więc trzydzieści złotych za no, godzinkę, dwie, trzy maksymalnie grania w FIFA to wydaje mi się jest całkiem spoko opcja. No i możemy sobie chyba przejść już tutaj niżej, formularz sprzedaży konta. Tutaj chciałbym Wam po kolei pokazać właśnie, jak to wszystko wygląda, jak tu wpisać konto, jak już będziecie je mieli. Tak więc zobaczcie, tutaj mamy instrukcję. Wy oczywiście możecie sobie mm, sami ją przeczytać na spokojnie, zapewne będziecie tak woleli niż tutaj na szybko tak w filmie. Tak więc y, możecie na każdej konsoli stworzyć dziesięć kont, kont futa. Wiadomo, jedno macie na pewno, swo-, na pewno swoje, no ale poza tym swoim ile? No aż dziewięć możecie. dziewięć razy trzy daje nam dwieście siedemdziesiąt złotych. No dwieście siedemdziesiąt złotych zwraca nam się FIFA i jeszcze na tym zarabiamy, tak więc opcja wydaje mi się no wspaniała. No i tutaj macie regulamin jakby taki mały, co te konto e, musi tutaj spełniać. Tak więc musi być, tak jak mówiłem, odblokowany rynek transferowy w webapie. E, Możecie to oczywiście sprawdzić, tutaj macie nawet link, więc sobie klikniecie i już. No i tutaj jest to, co mówiłem. Musicie rozegrać kilka spotkań, bądź też wykonać zadania menadżera. No, zależy co wolicie. To i to zajmie, zajmie ma wam maksymalnie kilka godzin, nawet mniej, no godzinkę, dwie powinno zająć i już będzie wszystko odblokowane. Posiadać minimum sto pięćdziesiąt coinsów, no to wystarczy, że squickselujecie tam kilku zawodników, a zresztą po, nie wiem, po jednym spotkaniu już będziecie mieli nawet trzysta czterysta tych coinsów, tak więc no akurat to będzie mm, no mało ważne. Nie może posiadać dodatkowych adresów e-mail dopisanych do konta Origin kropka com, no więc tutaj taka prosta zasada, no raczej nikt takiego czegoś nie używa. Weryfikacja logania, logowania musi być wyłączona. No to jak zrobić, to chyba każdy też będzie wiedział. Jeżeli nie, to możecie do mnie napisać, to wam wszystko wytłumaczę na fanpage'u, czy też jest tutaj nawet kontakt na górze. Jeżeli przejdziecie sobie w zakładkę kontakt, no to macie tutaj Skype'a, jak i Facebook właśnie od FUT Accounts kropka com, tak więc tam możecie zawsze napisać, spytać o coś, jeżeli nie jesteście czegoś pewni. No i zapewne po chwili wam ktoś odpowie. No ale okej, przejdźmy już tutaj do samego tego wypełniania. No i zobaczcie. Na początek kim jesteś, tak więc wpisujemy tutaj swój e-mail. Ja tutaj pokażę na oczywiście swoim przykładzie, bo wpiszemy sobie dzisiaj moje takie konto, jakie mam do sprzedania.
No i login Skype, ja oczywiście mam Davczo, tak więc wpisujemy sobie to. No i za pomocą właśnie tego będą mogli się z nami skontaktować, jeżeli coś by było nie tak, jeżeli my byśmy potrzebowali pomocy. No ale przechodzimy już tutaj, które konto chciałbyś nam sprzedać. Tutaj musicie się skupić, żeby wszystko dobrze wypełnić, no i właśnie, żeby otrzymać te pieniądze za nasze konto. Ja oczywiście mam PlayStation cztery, no i tutaj wpisujemy dane logowania do naszego konta właśnie na konsoli, czyli to, co zakładaliście na samym początku, właśnie zakładając, e, konto. Tak więc na początek wpisujecie nasz e-mail. Ja tutaj mam specjalne konto stworzone, właśnie tak jak wy sobie najlepiej stwórzcie konto takie specjalnie do sprzedania właśnie tutaj mm, fut accounts kropka com, tak więc ja sobie wpisuję takie założone właśnie specjalnie na potrzeby tego filmu, żeby sprzedać te konto też, bo zagrałem sobie kilka spotkań, wszystko ładnie, WebApp działa i tak dalej, więc takie, taki e-mail mam tam. Konsola, tutaj hasło musimy wpisać oczywiście swoje. Ja tutaj wpisałem Davczo, podłoga i duże P S cztery. No i tutaj także datę urodzenia, jak wiadomo, sobie tam wpisujemy. Ja wpisałem tutaj ósmy grudzień, czyli moja data, no i rocznik dałem sobie, żeby być niby pełnoletnim, tysiąc dziewięćset osiemdziesiąty. Tak więc tutaj macie wskazówkę, że to musi być wymagane, bo tak właśnie przy każdym zalogowaniu trzeba to podać przy zmianie hasła, więc tutaj musicie to akurat dobrze wypełnić. Podaj dane, które używasz przy logowaniu się do WebAppu, no to chyba każdy z Was będzie dobrze wiedział, jakich danych używa. Ja, żeby mi się to nie pomyliło, oczywiście dałem sobie tutaj taki sam e-mail, żeby wszystko było ładnie na tym samym, bo ogólnie ten e-mail także oddajecie jakby fut accounts kropka com, żeby oni mieli pełny dostęp do tego. Hasło także sobie dałem tutaj takie same, no i to też Wam radzę, żebyście sobie dali takie same, żeby czasem Wam się coś tutaj nie pomyliło. I tutaj te pytanie, które Wam wyskakuje przy logowaniu, ja tutaj dałem sobie real, bo tam było pytanie o chyba jakąś ulubioną drużynę czy coś takiego, więc sobie małymi literami dałem real. E, tutaj zabezpieczenia, e, używania na origin kropka com. E, no i także tutaj, mm, tam zawsze Origin nam zadaje pytanie. Ja osobiście też zawsze daję tę samą odpowiedź, żeby mi się tutaj osobiście właśnie nie pomyliło coś, to daję sobie wszędzie taką samą odpowiedź. Dane do logowania do skrzynki e-mail. No i właśnie, czyli tutaj podajecie tego właśnie naszego maila, jakiego wszędzie tutaj używaliście przy zakładaniu konta. Tak więc ja oczywiście mam tego samego, nawet sobie skopiuję, żeby nie pisać go trzeci raz. Więc wklej i hasło, jak możecie się spodziewać, dałem sobie takie samo. Wy oczywiście nie zalogujecie się już na to, bo wiadomo, że będzie to zmienione, kiedy wrzucę ten film, tak więc nie będzie działać nawet.
E, więc nie mam tutaj nic do ukrycia co do hasła. No i właśnie, i tutaj także, tu już musicie wy, e, podjąć decyzję, jaką metodę płatności wybieracie. Jest, tak jak mówię, PayPal, jest także Skrill, PaySafeCard, no i F U T siedemnaście Coins. W przypadku coinsów wyskakują wam tu takie dodatkowe okienka, wpisujecie nazwę, e, waszych dwóch brązowych zawodników i wystawiacie ich ogólnie na trzy dni. Tutaj macie podaną cenę wywoławczą i kup teraz, czyli oczywiście dziesięć tysięcy, no jak widzicie wywoławcza cztery tysiące czterysta. E, Załóżmy, że wystawiłbym, oczywiście nie wystawiłem go, bo ja bym wolał tam na PayPal otrzymać płatność, ale załóżmy, że wystawiłbym brązowego zawodnika, no kto może być brązowy na przykład z naszej ligi? Mm, hmm, no tak teraz oczywiście nie wymyślę. E, no ale załóżmy, że jest ktoś taki jak, e, no Olszewski, na przykład z Termaliki bramkarz. Nie wiem, czy on tam do dzisiaj wys-, występuje, ale załóżmy, że jeszcze. Tak więc Olszewski, wpisujecie, załóżmy, że dwóch takich wystawiłem, no i podajecie także jego ocenę ogólną, załóżmy, że ma właśnie pięćdziesiąt siedem, tak więc podajecie, tutaj dajecie nie jestem robotem, no i wysyłacie i w zasadzie to będzie tyle, otrzymacie kont, y, coinsy jeszcze tutaj, y, adres e-mail możecie swój wpisać, no ale ja tak jak mówię, chciałbym otrzymać na PayPala te pieniądze, te trzydzieści złotych, tak więc wpisuję tutaj mojego PayPala fingermaniak małpa o dwa kropka p l. No i właśnie to jest gotowy, wypełniony w pełni prawidłowo nasz formularz. Jeżeli tak jak ja wypełnicie wszystko dobrze, na pewno otrzymacie coinsy, e, jakie coinsy, oczywiście pieniądze, w zamian za konto, na które poświęcicie no ile? Chwilkę. Pomyślnie wypełniono formularz, sprawdź skrzynkę pocztową. Tam przyjdzie wam oczywiście takie potwierdzenie, czy chcecie to konto jakby oddać za pieniądze, wy to potwierdzacie, no i tyle. Czekacie tylko na przelew, bądź też na coinsy w fifie, zostaną one kupione, gwarantuję wam, że bardzo szybko. No i właśnie tak wszystko to przebiega, tak więc chwila roboty, a możecie zarobić pieniądze tylko właściwie grając w samą fifę. Pomysł wydaje mi się na bardzo fajny, link do fut accounts kropka com znajdziecie w opisie. Jeżeli macie wszelkie pytania, możecie do mnie pisać, e, bądź też tutaj za pomocą kontaktu na ich stronie, czyli, e, albo na Skype'ie, albo na Facebooku, no i będziecie wszystko dobrze wiedzieć. Tak więc to będzie na dzisiaj tyle. Tutaj macie także regulamin, nie ma w nim żadnych haczków, to wam mogę, e, obiecać, że w pełni poręczam się za tą stronę, nic tutaj takiego nie znajdziecie. Wszystko w pełni działa tak, jak powiedziałem w dzisiejszym filmie. Tak więc ja wam dziękuję za obejrzenie tego. Jeżeli macie jakieś pytania, możecie oczywiście zadawać je w komentarzu, jak i pytać mnie poprzez fanpage, pytać tutaj fut accounts kropka com. E, no i cóż, to będzie tyle. Mam nadzieję, że film wam się spodobał, że zostawicie łapkę za ten ciekawy pomysł. No i to będzie tyle. Do usłyszenia. No i cześć.